Zastanawiające jest, że Pan Jezus modli się do swojego Ojca i cieszy się z tego, że Ojciec zakrył prawdziwe tajemnice Królestwa Niebieskiego przed mądrymi i roztropnymi. Wydawałoby się, że właśnie i mądrzy, i roztropni będą potrafili jak najwięcej tego Królestwa przyjąć do własnego serca. Jedynym wytłumaczeniem, dlaczego właśnie tak Pan Jezus sformułował tę myśl, jest to, że również bycie mądrym i bycie roztropnym może stać się przyczyną powstania pychy i takiego myślenia w kategoriach, skoro jestem mądry i roztropny, to nie muszę liczyć na ojcowskie wsparcie Pana Boga. I być może dlatego Pan Jezus by skierował swoją serdeczność w stosunku do ludzi najprostszych, o najbardziej nieskomplikowanym sercu, bo wtedy w całości oni odtwarzają wielką myśl i wielkie przesłanie Pana Boga.